Przed filmem chciałbym Cię poinformować o starcie mojego nowego serwera Discord, do którego link macie w pierwszej linii z opisu. Zapraszam tam po prostu. W tym filmie jako wolne miasto Kraków postaram się może nie tyle co stworzyć Królestwo Polskie, chociaż też bym chciał spróbować, co zbudować ten Kraków Wielki. Ogólnie pewna osoba w komentarzach często mi pisze ten pomysł, ale miałem do tego parę prób, ale no to jest po prostu zbyt trudne dla mnie. Znaczy zbyt trudne, to jest możliwe, ale Rosja ma bardzo dużo wojska i przeciwko temu jest naprawdę ciężko zawalczyć dla mnie. A ja też w Age of History nie jestem jakiś dobry. W taki sposób rozstawiłem punkty technologii i tak podatki, towary, inwestycje, a ja teraz zacznę skipować tury. Też tutaj jesteśmy pewnie bardzo fajnym kąskiem dla na przykład takiego cesarstwa Austrii albo, nie wiem, Imperium Rosyjskiego albo no Królestwa Prus. Ja okupię graniczę po prostu z trzema państwami, które są potęgą, a ja sam jakiś niesamowity nie jestem, więc wydaje mi się, że dobra, Królestwo Prus jest o jedną pozycję gorsze niż te cesarstwo Austrii, więc to Królestwo Prus tutaj zaatakuje. Z nadzieją, iż to się uda, chociaż zapewne już tutaj gdzieś mają potężną ilość wojska. Oj, myślałem, że teraz nam nie wyślą tą potężną ilość wojska, ale nie wysłali. Dobra, już teraz wysłali i oni się nie zgodzą na taki pokój. No niezbyt. To może druga próba, gdzie postaram się zaatakować z kimś, gdzie użyję też handlu. Myślę, że to jest git pomysł. W taki sam sposób jak wcześniej wszystko ustawię. Chociaż nie no, towar inwestycje mogę tak pozostawić. I może bym zaatakował na przykład z Królestwem Francji albo z Rosją te Prusy. Z Królestwem Francji dlatego, żeby oni zaatakowali od jednej strony, a ja od drugiej i bym po prostu poczekał, aż oni dojdą gdzieś tutaj i wtedy bym zaatakował Królestwo Prus. Albo z Rosją i wspólnie na froncie ruszyć, co nie, na Królestwo Prus. I też coś wyrwać dla siebie w konferencji pokojowej. A to też jakoś niesamowicie raczej Królestwa Prus nie znaczy Królestwa Prus. To jakoś niesamowicie myślę, że Rosji nie wzmocni przejęcie na przykład tutaj Gdańska czy coś, więc mogę spróbować handel i zaatakować ich. Aj, ale oni tu przegrywać zaczęli, co jest? Czemu Rosja zaczęła przegrywać? Nie wiem, może chociaż Niemcy będą miały tutaj mniej dywizji, mniej wojska na froncie. Chyba mają, ale nie jestem co do tego przekonany. Dobra, coś się jeszcze tutaj widzę, że Ruscy ogarnęli, więc mogę tutaj kontynuować ofensywę. Oj, oj, oj. Może już się zgodzą na pokój? Ja bym sobie cały Śląsk od nich wziął. I Kalisz albo Berlin, o. No widzę, że się nie chcą zgodzić, więc czekamy tutaj na pomoc od Rosji, myślę. Tutaj zrobię coś takiego i troszeczkę się wycofam. Oj, oni mi zniszczyli tam całe wojsko. To niezbyt dobrze. Może teraz uda mi się wziąć z nimi pokój? Coś takiego? Niestety nie. No dobra, ruszę tutaj na Berlin, który był pusty. O dziwo. Może dostęp do morza mi się uda zdobyć. Dostęp do morza dałby mi bardzo dużo, bo mógłbym bardzo wiele państw podbić. Gdzieś tutaj się przepłynąć, na przykład zacząć kolonizować Afrykę czy coś. Jakby się udało zdobyć Szczecin, to by było coś. Tam mam od razu też port wybudowany.
Okej. Oni tutaj chyba nigdzie nie przejdą, te Niemcy. O, więc ta część Królestwa Prus już jest tutaj odcięta, więc super. Tu się nie mam o co martwić, ale zostawię trochę wojska, jakby mieli wziąć od kogoś dostęp wojskowy. I tam jeszcze coś przeatakuję, o ile się nie zgodzą na taki pokój. Wygląda jak zachodnia granica Polski. Ale jeszcze bym wziął od nich stolicę na przykład. O, coś takiego. No nie zgadzają się, to jeszcze Gdańsk będzie mój i mam 53%. No nie mam jak na tą stronę przejść zbytnio, więc nie wiem. Chciałbym wziąć Berlin dla siebie, ale już mogę odpuścić. Oni się nie zgadzają na pokój, no cóż, muszę jakoś tam przejść. Chyba że znów skorzystam z handlu. Sorry, że tak z handlu korzystam, no ale muszę. Więc zmniejszę tutaj też inwestycje w towary, inwestycje, żeby tego państwa jakoś nie zadłużać. I skąd oni sobie przechodzą? Królestwa Hanoweru, no dobra. Widzę, że tam Francuziki też idą. Może ja też dam handel na Królestwo Hanoweru, żeby oni tak sobie tu nie przechodzili. No i mam 94%. Tu są... O, tutaj nawet Imperium Rosyjskie jakoś przeszło, ciekawe. Od kogo oni wzięli dostęp wojskowy? A, od Cesarstwa Austriacji. Od Cesarstwa Austriacji. Austriacji, co ja gadam? Od Cesarstwa Austrii. I tutaj jeszcze mają od Niderlandów, Królestwa Francuskiego, znaczy Królestwa Francji, od Królestwa Hanoweru. Dużo dostępów wojskowych Ruscy mają. Ja już tutaj mam 94% Niemiec, znaczy ja podbite 94%. No więc myślę, że pokój to już powinien być. O, coś takiego. No i pięknie, dobra. Mam dostęp do morza, mam Berlin. Sobie tutaj Ruscy jeszcze wzięli Kalisz. Królestwo Hanoweru sobie podbiło prawie całe Prusy. Tutaj im tylko jakieś niedobite prowincje pozostały. No upadek przyszłego imperium w sumie. Przyszłego, bo Prusy później były imperium. A ja to teraz zatrzymałem, jako Kraków. No i też w sumie za pomocą handlu też. No ale tutaj trzeba teraz wszystko zasymilować. Ale też mamy teraz dobre relacje z Rosją? Nie, mamy neutralne. To ja bym chciał sobie tutaj z Rosją poprawić relacje, żeby zobaczyć, jakie oni tutaj mają wojsko i móc ich potencjalnie zaatakować i zrobić to Królestwo Polskie. Co będzie naprawdę niesamowicie trudne, ale może się podejmę tego wyzwania. Jak coś, to upadnę. Królestwo Polskie nie jest moim głównym celem, ale można by było zrobić. Głównym celem jest po prostu zrobienie z Krakowa, zrobienie z miasta dobrego państwa, o. A póki skipuję tury, to przypomnę ci zostawienie łapki w górę, suba, wbicie na serwer Discord, opcja wspierania jeszcze jest, więc jeśli chcesz, to możesz zajrzeć i napisz komentarz z pomysłem na film. Z treścią pomysł na film. I co tu się dzieje? Cesarstwo Austrii upadło i ma wojnę z całym światem, nawet ze Stanami Zjednoczonymi i to wszystko się stało w 15 sekund. I jeszcze tutaj Królestwo Prus coś próbuje wziąć dla siebie. Próbują odnowić swoją potęgę bardziej na południu Europy. Ciekawa taktyka. No dobra, ja już to trochę tutaj pieniędzy mam. Może zamiast by ruszać na wschód, bym ruszył na zachód. Tutaj może to Królestwo Hanoweru. Oni mają też wojnę jedną. Ja tutaj coś w Berlinie bym wyrekrutował i we Wrocławiu. I w sumie wszędzie. Może właśnie mam nie ruszać na wschód, żeby odtwarzać to Królestwo Polskie, tylko może powinienem ruszyć na zachód, żeby tam rozbudowywać swoją potęgę. Do wojska mogę bardzo dużo wojska powołać i postaram się to wykorzystać. Wiem, że mam minus 8000 złota na minus jednej tury na turę, No ale postaram się to wojsko wykorzystać na parę państw. Przynajmniej spróbuję. Oj, dobrze, że tyle wojska wyrekrutowałem, bo widzę, że tutaj znaczną część wojska Hanoweru właśnie udało mi się wypalić. Oni na pewno jeszcze coś tu mają na mnie, ale... Oj, wybronili się, 36 wojska im pozostało. Dobra, widzę, że ja tutaj muszę naprawdę potężne rekrutacje prowadzić, żeby kogokolwiek zaatakować. Bo jak ja, wolne miasto Kraków, mogę wziąć 40 tysięcy wojska, to znaczy, że inne państwa też mogą i mogą o wiele więcej. Więc ja wolę nawet nie myśleć o tym, ile Rosja może wojska wyrekrutować. Ale mi się dzisiaj plącze język. No i zażądam tu od nich aneksji. No i super, dobra. Kraków już tak wygląda jako tako jak takie początkowe księstwo Prus. No, więc fajnie. Oj, co jest? Imperium Rosyjskie zniszczone. Znaczy, Imperium Rosyjskie niszczy Rosję. Imperium Osmańskie, nie Imperium Rosyjskie. Naprawdę, jestem po prostu już trochę zmęczony po szkole, okej? Może to tego wina. No, widzę, że tutaj Rosja coś się odkuwa. Ciekawe. Ale ja tutaj się muszę zająć moimi sprawami i asymilacją. To Królestwo Francji też pewnie ma jakąś potężną ilość wojska, ale może bym z Królestwem Francji poszedł. W sensie poszedł, no, na wojnę. Nie wiem, sojusz bym z nimi sobie ogarnął czy coś. By mogło być ciekawe. Jak moje relacje dyplomatyczne tutaj? Wolałbym troszeczkę tutaj je poogarniać, jako tako, chociaż one tragiczne nie są. Więc teraz ruszymy na Saksonię, myślę. Albo jeszcze bym dobił te Prusy teraz dobiję w sumie. Te trzy prowincje tutaj. One są tutaj w takich niefajnych miejscach położone, te niedobitki. Wolę tutaj mieć już większą granicę z Meklemburgią i z Saksonią, niż żeby tutaj były jakieś niedobitki od Prus. A oni tutaj jeszcze mają jakąś prowincję. Chwila, to wam też wypowiem wojnę. Tam jeszcze były Prusy, co jest? Dobra, nie upadniemy, o to się nie ma co bać. Tu coś wyrekrutuję, żeby zatrzymać tą ofensywę i coś doślę oczywiście. Oni mi tutaj zaczną też trochę uciekać, widzę. Ta cała arcybiskupstwo Moguncji, bo je zaatakowałem po to, żeby sobie tutaj móc przejść. Myślałem, znaczy ja miałem z tyłu głowy, że oni mogą mi tutaj uciec przez tę prowincję, ale miałem nadzieję, że nie uciekną, bo nie zawsze te wojska uciekają, nie uciekają, mimo tego, że mogą. No ale dobra. O, jacie, oni coś wyrekrutowali. I to coś takiego niezbyt słabego. No ale co z tego, jak upadają? Znaczy ja to tylko w sumie upada. Tutaj mam od nich tylko 30%. O, oni się tutaj odbudowali. Ja nie mogę od nich wziąć wszystkich prowincji. Mam 6 punktów Warskora tylko. Ja muszę iść te 11 prowincji tutaj przejmować, serio? Mam dostęp do morza, więc w sumie mogę. Ale pewnie tutaj sobie ta Bawaria da dostęp wojskowy. Tak coś podejrzewam, bo my się z Bawarią nie lubimy. A oni z Prusami się lubią, więc słabo. Niezbyt przyjemna sytuacja. O, ale ci mi dadzą dostęp wojskowy. Oczywiście, że dali, super. Idziemy. A oni się zdesantowali zamiast sobie wziąć dostęp wojskowy. Ciekawe. Jeszcze jakieś posiłki tutaj dosyłają, a ja mam tutaj wojsko obok, to nie muszę nawet tutaj nic rekrutować. No ale wyrekrutuję. I też ich tutaj odciąłem od granicy z Bawarią, więc już sobie tam nigdzie nie przejdą. Pięknie. Udało mi się odbić desant. Tutaj trzeba ich już po prostu dobić.
Tam też chyba poszedł jeszcze jakiś desant, ale ja go odbiłem, bo tak kamera mi dziwnie machnęła. Okej. I jeszcze reparacja wojenna. No i tyle mi wystarczy. Super, dobra. Widzę tutaj, ile Bawaria ma wojska. Bawaria jest w ogóle potężniejsza ode mnie. Bawaria tutaj coś wzięła sobie od tego, Cesarstwa Austrii. Ciekawe. Dobra, ja zajmę sobie teraz to coś. Okej. Tą Nadrenię zostawię tutaj Królestwu Francji. Jakby z Królestwem Francji nie planuję się bić. Prędzej to planuję z nimi brać sojusz. Dobra, Wirtembergii teraz nie atakuję, żeby sobie nie powiększać granicy z tym Bawarią. Tylko teraz sobie podbiję Saksonię i sobie tutaj powiększę granicę z Bawarią, wiem. No ale to jest taka granica, nie wiem, frontalna. Tutaj by było takie, to jest kąt 90 stopni, to by było takie trochę niezbyt przyjemne dla mnie. Przejdzie chyba przekaz. Jeszcze coś tutaj muszę asymilować, a bo jakaś choroba tam przyszła, no dobra, to wiele wyjaśnia. Czemu ja tutaj tak mało wojska mogę rekrutować? Tu się jeszcze asymiluje? To tu się jeszcze asymiluje. Dobra, no to klikam ilość poborowych po prostu i tak będę rekrutował sobie wojsko. Okej. No i ostatnia rekrutacja w Koszalinie. No i elektorat Saksonii zaraz powinien być mój. I jakiś tam jeszcze punkt technologiczny mi wpadł. Fajnie. Dwa nawet. Dobra, dam to wpływy z produkcji. No i sobie tutaj ich całych biorę. Oczywiście, że mogę ich całych wziąć. Super. Już jestem 12 w rankingu. Księstwo Holsztynu było wasalem tej, Danii, ale widzę, że tutaj Dania marnie skończyła, więc to księstwo Holsztynu może teraz być uzależnione ode mnie. Czemu mi wywaliło Age of History? I nagrywanie jeszcze. Ciekawe. A tutaj jeszcze tego elektoratu Saksonii nie podbiłem. No cóż, podbiję to jeszcze raz. Ja pierwszy punkt technologiczny już tutaj wpadł w ten jeden z dwóch, co tam wcześniej były. Wyrekrutuję sobie teraz cały tutaj Śląsk i ile z tego, oraz Kraków, ile z tego będę miał wojska. Zgrupuję wszystko we Wrocławiu. 16 koła. To mi raczej nie wystarczy. No ale dobra, tutaj już wystawię po prostu takie mniejsze staki i powinienem sobie z tym poradzić. Bez większego problemu. Znaczy ja może będzie jakiś tam problem na zachodzie, ale jednak nie było. Dobra, no i znów. O, jednak był jakiś problem. I jeszcze zaczynają mi uciekać, no nie. To jednak źle, że mi wywaliło tego Age'a. No to jednak tragedia, państwo uciekali. Dobra, udało mi się ich dogonić, jestem z tego dumny. No i znów mogę tutaj wziąć ich całych, pięknie. I teraz ruszę tutaj na księstwo Holsztynu. Tylko coś tutaj muszę jeszcze dorekrutować, bo... A, tutaj jeszcze Dania nie została podbita. No a wcześniej była podbita, co jest? Ja zmieniłem bieg historii, teraz Holsztyn nie będzie mój. No dobra, no to ruszam na to coś obok. Meklemburgia. Na to ruszam. Meklemburgia ma z kim wojnę? Wielkie Księstwo Toksanii. Flaga podobna do tego, do Rzeczpospolitej Obojga Narodów. No i ten Kraków jest naprawdę całkiem potężny.